Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Czy Jezus odpowiedział Maryi w sposób niegrzeczny? Otóż nie. W sensie ścisłym Jezus mówi przecież do otaczającego go tłumu wewnątrz budynku. Ale Jezus wykorzystuje tę sytuację, żeby pokazać pewną różnicę pomiędzy tymi, którzy niejako na zewnątrz czekają na Jezusa, aż to On do nich wyjdzie, a tymi, którzy Go odnaleźli, którzy weszli do środka i siedzą zasłuchani w Jego słowo. To właśnie ich Jezus nazywa swoimi bliskimi. Można by powiedzieć, że oni mieszkają z Jezusem, bo w nich mieszka Jego Słowo. Jezus dzisiaj nas zaprasza, abyśmy to my weszli do środka, abyśmy wykonali krok naprzód, abyśmy rozmiłowali się w Jego Słowie. Wtedy to Jego wola będzie naszym pragnieniem, a my staniemy się prawdziwie bliskimi naszego Pana.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.